Odegrane nie tylko na ekranie, ale i wokół Was.
No i gwiazdy, i światełka.
Rozglądajcie się dokładnie, wyczekujcie, spodziewajcie się przygody.
No tak. No na razie tak. Zaczynamy od skał, no potem różne jakieś... Ale tu jest jakiś filmik. Tak, zaraz będzie film. Co się dzieje? No dobrze. Powoli. Teraz się robi ciemno i za chwilę będzie obraz, wiesz?
Mama, idziemy potem na tego rekina?
Możesz sobie zwiększyć jak coś. O, widzisz? Widzisz obrazek, film?
Ziemia, dom na skraju jednej z galaktyk. Nasz wszechświat cały czas się rozszerza. A gdyby tak cofnąć się do jego narodzin, kiedy wszystko skupiało się w jednym miejscu.
Widzisz?
Tak nie mogło być wiecznie i wszystko eksplodowało.
To jest film zobacz. Nie, to będzie o Ziemi, jak powstała Ziemia.
Nim minęła sekunda istnienia rozszerzającego się wszechświata, antymateria i materia niemal unicestwiły się, anihilując. W trzeciej minucie istnienia wszechświata dominuje energia z niewielką domieszką jąder pierwszych atomów – wodoru, helu i litu. Przestrzeń rozdyma się, a gęstość wszechświata spada na tyle, że staje się przezroczysty dla promieniowania, które oddziela się od materii.
Co pan kazał?
W momentach zwycięstwa grawitacji nad ekspansją materia skupia się w pierwsze gwiazdy, a te w galaktyki.
Co robi? Tak, no bo teraz będzie lepiej widać.
Płonące gwiazdy zasila termojądrowa synteza pierwiastków, wodorów hel i kolejnych aż do żelaza włącznie. Pierwotne generacje gwiazd eksplodują jako supernowe, a siła ich agonii tworzy pozostałe ciężkie pierwiastki.
Siebie. No, będziemy filmik tak zrobili. Nie wiem, może to nie będzie, zobaczymy.
Kolejne eksplozje supernowych wyrzucają gazowo-pyłowe obłoki. Wirująca materia skupia się grawitacyjnie głównie w centrum dysku protoplanetarnego. To tam zapłonie nowa gwiazda. Dalsza konkurencja grawitacji z siłą odśrodkową sprzyja rozpadowi wirującego obłoku na zalążki przyszłych planet. Tysiące takich indywiduów zderza się z sobą każdej chwili, sumując masę. Wzrost gęstości i temperatury doprowadzają w końcu do ich przetopienia i powstają planety. Właśnie rodzi się nasz Układ Słoneczny. Siostrzana planeta Tea zderza się z Ziemią i przepada, ale jej strzępy i wyrwane fragmenty Ziemi, krzepnąc, szybko formują Księżyc. Ziemia stygnie, a skroplona para wodna zbiera się w oceany. Podczas wielkiego bombardowania tysiące drobniejszych ciał niebieskich zderza się z sobą lub spada na planetę. Życie powstaje w wodzie. Bakterie i sinice odkładają w dobowym cyklu cienkie mineralne warstewki, gromadząc je w potężne stromatolitowe osady. Produktem ich przemiany materii jest tlen, który zmienia atmosferę.
Wymienić się chcesz?
Ziemia dwukrotnie ulega całkowitemu zlodowaceniu i staje się śnieżną kulą. Ostatecznie z powodu aktywności wulkanicznej lodowce topnieją. Po każdej katastrofie życie odradza się z nową siłą. Organizmy stają się coraz większe, a w płytkich morzach żyją pierwsze wielokomórkowce i powstają setki ich gatunków. Skalne warstwy zawierające skamieniałe ciała martwych organizmów, jak kartki podręcznika, zapisane są historią życia. Czym bardziej wstecz, tym życie mniej przypomina to, co znamy obecnie. Ponad pół miliarda lat temu na całym świecie masowo pojawiają się opancerzone zwierzęta. To odpowiedź ewolucji na coraz większe zagrożenie drapieżnictwem i początki niekończącego się wyścigu zbrojeń. Istnieją już tysiące gatunków organizmów.
Rafy są największym misterium przyrody. Różnorodnością form wskazują na stan zdrowia planety. Gatunków są już miliony. Mikroby i rośliny jako pierwsze zdobywają lądy. W ślad za nimi wychodzą z wody stawonogi i inne organizmy.
Mama, widziałeś te dinozaury?
Płazy, kolonizując lądy, ciągle są uzależnione od wody, chociażby procesami rozmnażania. Dopiero gady, zamykając embriony w twardej skorupce jaj, mogą rozmnażać się poza akwenami. Owady jako pierwsze opanowują zdolność lotu, a niektóre z nich stają się olbrzymami. Tropikalny, wilgotny klimat sprzyja gigantycznym roślinom, a ich martwe tkanki z czasem przeobrażają się w bogactwo tej ziemi. Węgiel kamienny.
Czyli zaraz wyjdziemy na szczęście.
W końcu nawet najsuchsze wnętrza kontynentów zapełniają stada kręgowców. Batalia o przetrwanie przybiera na sile. Superwulkan na Syberii rozlewa pokłady lawy o grubości 4 km i wywołuje serię zjawisk wtórnych. Zatrucie środowiska, zmiany klimatu oraz znaczący ubytek tlenu atmosferycznego. Wymiera 90% istot żywych. Ale życie będzie trwało dalej.
No pewnie.
Będziemy jeszcze jechać?
Wielkie katastrofy przyrodnicze wielokrotnie pustoszyły Ziemię. Po największej z nich, którą nazwano matką wszystkich katastrof, ćwierć miliarda lat temu pozostało niewiele dużych zwierząt, między innymi ryby, nieliczne płazy i rozmaite gady.
Może zdjęcie zrobimy.
Teraz opowiemy Wam dalszy ciąg historii świata. Spotkacie się z prehistorycznymi mieszkańcami Krasiejowa, zobaczycie prawdziwe wykopaliska i naukowe rekonstrukcje wielkich dinozaurów.
Daj mamie tę choinkę.
66 milionów lat temu panowanie dinozaurów zakończyła znienacka kolejna katastrofa naturalna. Po niej świat odrodził się ponownie. Po zwiedzeniu wystawy plenerowej zapraszamy Was do Parku Nauki i Ewolucji Człowieka, znajdującego się po drugiej stronie parkingu. Tam opowiadamy dalsze dzieje świata, a w szczególności losy człowieka. Podobnie jak każda klatka filmu, który właśnie widzieliście, tak każda ilustracja, rekonstrukcja, rzeźba i tekst są dziełem zespołu tworzącego tą ekspozycję.
Tak?
Na każdym etapie powstawania wystaw brali udział zawodowcy, naukowcy, dokumentaliści, inżynierowie i biznesmeni, a przede wszystkim artyści plastycy.
To są tylko rzeźby, żeby nam pokazać, jak wyglądały wielkie dinozaury. Tu nie ma ani jednego żywego. Żadne nie żyją.
Bez tych osób nasze ekspozycje nie powstałyby.
I dzięki tym okularom właśnie.
I najważniejsze, Krasiejów to muzeum żywe, gdzie prowadzone są co roku wykopaliska naukowe i dokonywane odkrycia.
O, chodź tutaj zobaczymy jakąś pierwszą figurkę, widzisz? Takie dwa.
Życzymy miłych wrażeń i zapraszamy do zwiedzania.
No.
Stowarzyszenie Perełka.